<laughs> Czas na koktajl sportowców. I hop, <laughs> i ty. I wy również. Ha. Ha, a, a.
Otwieram schowek.
E? Kij! Lód! Ha!
Chowam stół.
I do góry! Ha! E. A. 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 Tak, świetny koktajl, wstrząśnięty w sam raz. Ha.
Kto chce w Leniuchowie być, zaczyna się tu nowy dzień. Leniuchowo stoi na głowie dziś, przygoda tu o krok zawsze jest.
Leniuchowo.
Śniadanie u Stefanii.
O.
O, Pixel napisał mi, zbierz wszystkich i wpadnijcie do mnie.
O.
Pokażę wam coś niesamowitego. Muszę iść, wujku.
Stefani, może zjadłabyś coś jeszcze?
Nie, dzięki. Pa!
Hej, nie wzięłaś tego, tego czegoś. Ojej. Internet. Czego to ludzie nie wymyślą?
Pixel, gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? Gdzie?
Jestem tutaj.
A? Pewnie gdzieś się schował.
No mówię, że tutaj.
Co?
Tada! Patrzcie!
Jak to zrobiłeś?
Użyłem znikacza trzy tysiące. Teraz mogę sobie grać na komputerze i nikt mi nie przeszkadza.
A długo już grasz na tym komputerze?
No.
Dwa dni.
Pixel, fajnie, że lubisz grać na komputerze, ale nie zapominaj o zabawach na dworze.
Tak, właśnie.
Jestem e, bardzo zmęczony.
Nic dziwnego. Czy to jest właśnie coś, co jadłeś na śniadanie?
Tak, tak.
A co z wodą? Piłeś tylko te świństwa?
A co ze spaniem? Trzeba spać, żeby mieć energię.
No dobrze.
To naprawdę kiepski pomysł. Nie spać, tylko ciągle grać na komputerze. A, ten kask jest fajny, ale jak mówiliśmy, lepiej bawić się nim na dworze.
No i go założył.
O,
O, typowe.
Czas na drzemkę. No.
Ziggy!
O.
O!
O, o, co jest no?
Przepraszam, nie zauważyłem cię.
To duch!
Uważaj, Ziggy! Mówiłam ci. Nic ci nie jest?
Nie, nic. Trudno.
Lepiej to wyłączę.
A, trudno być niewidzialnym.
Schowam się, ale gdzie? W tej skrzynce. Tu będę bezpieczny, tu się schowam.
Najpierw wpadłem na Robiego, a potem na ten kosz. <laughs> Ale fajne.
Znów te dzieciaki.
Ziggy, wpakujesz się kiedyś w poważne kłopoty.
Tak? A.
Sportakus nie będzie mógł ci pomóc, bo nie będzie widział, gdzie jesteś.
A.
Gdyby Sport Ciamajda mnie nie widział, mógłbym pożartować sobie z niego.
Nie pomyślałem o tym. Ha, ha. O!
Biegnę!
A, zapomnieli zabrać kask, zatem do dzieła.
Stefani! Stefani!
Z naszym kaskiem.
Co się stało?
Popatrz, Pixel! On przestał się ruszać! Pixel! Pixel!
Stingy, daj mu pospać.
Chyba że tak. Trixie!
Aha.
Już nie dzwoń po lekarza.
A, o, y, dobrze.
Chodźcie, przenieśmy go na łóżko.
Tak.
O.
O!
No dobra, dobra. Ostrożnie.
Ostrożnie, ostrożnie.
Łóżko jest tu za wami.
Y, tak, tak.
O. O, o, o.
O, Ziggy.
Przepraszam, nie zjadłem dzisiaj śniadania.
Uuu, Ziggy, przecież to najważniejszy posiłek w ciągu dnia.
Kochani, chodźmy do mnie do domu. Tam razem zrobimy sobie pyszne śniadanko.
Tak.
Fantastycznie, chodźmy.
O, Ziggy, musisz być ciszej.
Tak, tak, wiem. Rety. O, chyba jestem bardzo głodny. Ha, no cóż.
Mango, banan, kokos weź, jagody weź, mango, banan, może też kokos weź, mango, banan, jagody weź, mango, banan, kokos weź, jagody weź.
Hej!
Oto przepis, byś energię wielką miał. Tych cukierków dla sportowców trochę daj. Zmieszaj wszystko razem, a zobaczysz sam, ile mocy da, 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 da. Daj w lewo krok, daj w prawo krok. Już na pewno lepiej czujesz się. Do tyłu krok i do przodu krok. Wokół już energia jest. Banan weź i mango, kokos też i kiwi. Banan weź i mango, Kokos też i kiwi.
A.
Troszeczkę lodu dodaj, jeśli chcesz. I bałaganu przy tym nie zrób też. Trochę mniej lub trochę więcej daj. To energię da, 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 daj w lewo krok, daj w prawo krok. Już na pewno lepiej czujesz się. Do tyłu krok i do przodu krok. Wokół już energia jest. Banan też i mango, kokos też i kiwi. Jagody, banany, mandarynka, mango. Będziesz miał energię już na cały dzień. Teraz w lewo! A teraz w prawo! Ręce w ruch! Poczujesz lepiej się! Tak, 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 daj w lewo krok, daj w prawo krok. Już na pewno lepiej czujesz się. Do tyłu krok i do przodu krok. Wokół już energia jest. Banan też i mango, kokos też i kiwi. Banan też i mango, kokos też i kiwi.
Śniadanie gotowe.
Chyba tak.
Można by dodać jeszcze brokuły.
O, o przyniosę!
Dobra.
Na razie.
Dzięki, Ziggy.
I mango. Kokos też.
A!
Banan weź i mango. Brokuły. O, ten brokuł wygląda pysznie.
Lizakowy chłopiec. Aha, świetnie. Jako pierwszy pozna niewidzialnego zgniłka. No. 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 Fiu. Ach.
Ktoś ma kłopoty.
Sportakus w akcji! O, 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 o. O.
O!
O, o.
Nic ci nie jest?
A tobie nic nie jest?
A nie, nic, tylko upadłem.
Jak to? Ty? E, powiedz, dobrze się czujesz?
Świetnie. A, i...
E, to dobrze. <laughs> To na razie. <laughs> Dobrze.
Cześć.
Gdzie jest Ziggy z moimi brokułami?
Już idzie.
O, słuchajcie!
O, o,
Nie zgadniecie, co się stało. Sportakus potknął się i upadł.
o,
Co?
Tak, ratował małego trzmiela i zwyczajnie przewrócił się.
o, a.
O?
Może ktoś rozlał coś śliskiego?
O nie.
Albo o coś się potknął.
Aha.
Nie, nie, nie sądzę.
Sprawdźmy to.
Tak.
Koniecznie.
A może on...
O, depczesz mi po butach.
O,
Przepraszam.
O, Sportakus jest na boisku.
O,
o,
Gra w piłkę nożną.
czyli wszystko w normie.
No, to strzelam. O.
Przewrócił się.
Co? O,
Naprawdę dziwne.
Tak.
A, co to było?
Już wiem, na pewno brakuje mu energii.
Mhm. A?
Wciąż pomaga innym.
o.
Może.
Przypominam sobie, że patrzył na moje brokuły, tak jakby był bardzo głodny.
A?
Mam pomysł, zaprosimy go na śniadanie.
O!
Tak, dobry pomysł!
Tak, tak.
Dobra, przygotujcie śniadanie, a ja pobiegnę po Sportakusa.
Mhm.
Super, jasne.
Świetnie, świetnie.
Pa!
Dobra, rozpoczynamy operację Zdrowe Śniadanie.
Fajnie, tak.
Cześć, Sportakusie.
Cześć, Stefani.
A co ta różowa lala tu robi?
Wszystko w porządku?
A, chciałem kopnąć tę piłkę i nie trafiłem. Chyba mam za mało energii.
Dlatego zapraszam cię na śniadanie.
Dzięki. Z przyjemnością.
Super, chodźmy.
Już ja się postaram, żeby ten sportmaniak znów się zbłaźnił.
Hej, hej, przyprowadziłam Sportakusa.
O, <laughs> to świetnie. <clears throat> Witaj, Sportakusie.
Witajcie.
Bardzo nam miło, że przyszedłeś. Stefani, zaprowadź gościa do stołu.
Proszę za mną.
O, jak miło.
Mhm.
Siadaj.
Wow, dziękuję.
Do dzieła, kochani.
O, no, no, no.
Aha, śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia.
Zawsze to powtarzam.
A zatem smacznego. Najedz się i napij do syta.
Dzięki.
Stefani! Stefani, weź serwetkę kelnerską i zestaw walkie-talkie.
Wszystko mam.
Gotowa?
Gotowa.
Tak, ruszaj.
Stefani, czy mnie słyszysz?
O, mm,
Tak.
E, czy Sportakus je brokuły?
mm, mm. Aha. Mm.
Niestety nie.
O, o nie! Spokój, już spokój. Przechodzimy do etapu pierwszego. Rozpoczynamy akcję brokuły.
Tak.
Szybko, raz, raz, raz.
Mm. Mm. Mhm.
Brokuły są na miejscu.
Mhm.
Sięga po brokuły.
O.
O. Mm.
Tak, zjadł je.
O, tak! Super!
<laughs>
Czas na pierwszy test, czyli złapanie cukierka sportowca w locie. Tak!
Mam. Stefani!
Podaj.
Proszę.
Dzięki.
Masz.
Mhm. Mm.
O, nie złapał jabłka!
No pięknie.
Sportakus zawsze łapał jabłka.
Bardzo dziwne.
Plan B, plan B. Stefani, Sportakus potrzebuje wody. Powtarzam, wody, dużo.
Jasne.
Mhm.
Proszę, na pewno chce ci się pić.
A, e, dzięk, dziękuję.
Mhm. <laughs>
<laughs> Jest pyszna.
Jeszcze łyk, powtarzam, jeszcze jeden łyk.
Rozumiem. Wygląda na to, że nadal bardzo chce ci się pić. To co, jeszcze jeden łyk?
Dobrze. A, a, hmm.
<clears throat> Pora na test numer dwa. Stanie na rękach.
Na rękach, jasne.
Hmm.
Sportakusie, e, chcielibyśmy udoskonalić stanie na rękach. Czy możesz nam pokazać, jak to się robi?
Jasne. Dokładnie tak. A, a, aha. O!
O, on się przewrócił!
U, co?
Co się dzieje?
Co się ze mną dzieje?
Czekajcie, pamiętacie, jak Pixel nagle zasnął na siedząco?
Tak, masz rację, Ziki.
Jasne, że pamiętam.
Sportakus pewnie jest niewyspany.
A, chyba że tak.
Odsuńcie się trochę. Jeszcze trochę.
Dobra.
O, za moment rozpoczniemy akcję. Czas na drzemkę. Stefani, usadź Sportakusa na fotelu.
Aha. Dobrze.
Hmm. A,
Sportakusie, tam będzie ci wygodniej.
jasne.
Nogi i koc.
Proszę.
Tak.
Dziękuję.
No, to teraz trochę poczytamy. Wygodnie ci, Sportakusie?
Tak.
To zamknij oczy i wsłuchaj się w mój odprężający głos. <clears throat> Żyło sobie kiedyś sto owieczek. Pewnego dnia jedna z nich uciekła. Zostało dziewięćdziesiąt dziewięć. Było sobie dziewięćdziesiąt dziewięć owieczek. Pewnego dnia jedna z nich uciekła. Zostało dziewięćdziesiąt osiem. Pewnego dnia jedna z owieczek uciekła. Zostało dziewięćdziesiąt siedem owiec. Ha! Cel został osiągnięty. Sportakus śpi. A? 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 Sportakusie, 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 Sportakusie.
O, o, cześć wam!
A? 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 Jak czujesz się wypoczęty?
I to jeszcze jak?
Sportakusie, pokażesz nam, od czego zaczynasz poranną gimnastykę?
O, oczywiście.
Super!
Najpierw staję tak. Góra i dół, a potem w bok.
O, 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 o nie.
O nie!
Co jest?
Dobrze się czujesz?
Nie wiem. Nic mi dzisiaj nie wychodzi. Wrócę do mojego statku i trochę poćwiczę.
To dobry pomysł.
Tak zrobię. Na razie.
Do zobaczenia.
To naprawdę bardzo dziwne.
Tak, może coś dzieje się na jego statku.
Spadam stąd!
O, już wiem!
A co?
Pożyczymy od Piksela znikacz i pójdziemy za Sportakusem do jego statku powietrznego.
Tak, to świetny pomysł.
Hmm? Stefani, dzwoń do Piksela.
Jasne.
Tak, zadzwoń, zadzwoń.
Dobrze, do dzieła.
Super!
O, co za wspaniałe urządzenie! Sporcia Majda już wkrótce przestanie być ich idolem. Chwileczkę. Mam pomysł. Zostanę wielkim bohaterem. Za dziesięć druga burmistrz wpadnie w tarapaty. Sportakus przybędzie, ale potknie się o linę i upadnie. Wtedy ja się zjawię i pomogę burmistrzowi. A on zły na Sportakusa, że tamten mu nie pomógł, wypędzi go z miasta na zawsze! A więc do dzieła. Jestem genialny.
Tak, już dzwonię.
A, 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 a.
A? Halo? Jakim cudem znalazłem się w łóżku?
A?
Zanieśliśmy cię tam, bo zasnąłeś na krześle.
Tak.
No właśnie.
Pixel, Sportakus ma kłopoty i bardzo potrzebny nam jest twój znikacz.
A? A? Nie widzę go, tu go nie ma.
A, ale... O nie, chyba zostawiliśmy go na ławce, gdy zawołał nas Stingy.
Włączę kamerę i zobaczę, czy on tam jest.
Tak, zrób to.
O, zrób to.
Niech spojrzę. Włączam system kamer zewnętrznych. Działa, mam ławkę. Powiększam. A, niestety nie ma.
Widzisz go?
Ziggy, zgubiłeś go!
Moment, zobaczę jeszcze na playbacku, co się stało.
Dobrze.
O, tak.
No to popatrzmy. Aha. Co to?
O!
Poczekajcie jeszcze chwilę.
O!
Co widzisz?
Słuchajcie, ukradła go skrzynka pocztowa.
Co? Skrzynka?
A, poczekajcie. Zerknę na boisko. Chyba coś mam.
Co takiego?
Chyba ktoś chce narobić Sportakusowi kłopotów.
O nie!
Kto chciałby zrobić coś takiego?
Zaraz to wydrukuję i wam prześlę. Rozłączam się.
Dobra.
No i co tak długo? No, w końcu jesteś.
Mam coś ciekawego.
O,
Proszę.
O, no, no już.
świetnie. Zobaczmy. Wygląda na to, że ktoś chce, żeby burmistrz wpadł w tarapaty.
Aha.
Sportakus, który przybiegnie na pomoc, potknie się i upadnie.
O. Aha.
O,
I stanie się to przy wielkim drzewie za dziesięć druga.
O, to za pięć minut.
O nie!
No.
No dobrze, zrobimy tak. Ja zawiadomię Sportakusa, a potem spotkamy się przy drzewie.
o tak.
To do dzieła.
Do dzieła.
Tak.
Ha, ha, ha. O, dostałem list. Gdy usłyszysz gwizdek, skacz. O co tu może chodzić? Ha. Hmm.
Oby im się udało.
Trixie, gotowa? Tak! Dobrze. A wy?
Również.
Możemy zaczynać naszą akcję?
Aha, jesteśmy gotowi.
Tak jest.
Na miejsca!
Ktoś ma kłopoty.
O!
Wszystko w porządku?
Chyba w porządku. Łap smura.
Gwizdek!
Co?
Tak.
A, przeskoczył ponad liną.
Teraz.
Udało się!
Tak!
Wstawaj, wujku.
To nie tak miało być. Idź tu po mnie!
Ziggy, Trixie, teraz!
Dobra, Ziggy, już!
Sportakusie, widzisz go?
Nie widzę, ale wiem, gdzie jest. Stój! Ha!
Ale, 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 ale.
Nic ci nie jest?
Nie wiem, chyba nie.
O, robi siłę! O, znowu! O!
O, cześć! Cześć wam, ja, ja, ja właśnie szedłem.
Sportakusie, jesteś cudowny! Jak ty to zrobiłeś?
To wszystko dzięki wam. Zjadłem zdrowe śniadanie, wypiłem dużo wody, no i się wyspałem. Wtedy wszystko jest możliwe.
Ding dang, diggy dang, śmieszne słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę. Ding dang, diggy dang, głupie słowa, co nie znaczą nic. Teraz wstań, bo czas na taniec, a lepiej tańczyć na nogach swych. Do góry skacz, skacz, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, i w ręce, i w ręce. W dół, w dół, obrót zrób, ważne, żeby dobrze bawić się.
Wersja polska, Studio Genetix Film Factory.